Witam Was serdecznie. W tym filmie postaram się doradzić Państwu, na co zwrócić uwagę, kupując używaną wiekową łódź. Musimy zwrócić uwagę na jedną rzecz, że od łodzi wymagamy dużo więcej niż od samochodu pod względem bezpieczeństwa oraz pod względem bezawaryjności. Więc dwudziestoletnia, więc o ile dwudziestoletni samochód naprawi nam każdy mechanik i ściągniemy go autopomocą, to z taką starą łodzią będzie to naprawdę duży, większy problem. Dodatkowo łódź, łódź motorową czy jacht żaglowy kupujemy po to, żeby mieć przyjemność z tego pływania, żeby się zrelaksować, a nie po to, żeby wiecznie przy nim siedzieć i grzebać, albo żeby przysporzył nam problemów finansowych, jak i również po prostu stresu. Wyobraźcie sobie sytuację, że korzystacie z łódki w weekendy lub jakieś święta, bo w tygodniu pracujecie, jedziecie do mariny z przyjaciółmi, nagotowane, nasmażone piwko zimne się chłodzi, chcecie odpalić łódkę, nie działa, otwieracie kabinę, pełno w niej wody, otwieracie przedział komory silnika, pełno wody. No po prostu krew w piach, jak to mówią, niepotrzebny stres, wkurzenie się na wszystko i zamiast przyjemnego weekendu szukacie części zamiennych i naprawiacie łódkę. No dobra, ale zaczynamy. Jak uniknąć właśnie takiej sytuacji? Słuchajcie, nie kupujemy ludzi, łodzi zatopionych. Łódź zatopiona będzie przede wszystkim spoży Wam problemów pod względem mechanicznym, estetycznym, jak i również zdrowotnym. Łódź zatopiona będzie zawsze śmierdziała, będzie w niej zgnilizna, będzie w niej pleśń, bakterie pod, pod sufitką, pod wykładziną, pod, w materacach, w jakichś zakamarkach, komorze silnika, zęzach i w wielu, wielu miejscach, gdzie ludzki wzrok nie dociera. Takiego, takiej, takiej zgnilizny, takiej pleśni nie da się po prostu tak wyczyścić. Trzeba to wszystko zerwać w cholerę, te całe podsufitki, wykładziny i inne elementy łodzi, założyć nowe, dobrze tą łódź wypłukać, odkazić i tak dalej. Są to potężne koszty, więc nie za bardzo wiem, czy wam się to opłaci yy, robić, bo i trzeba się na tym znać, i trzeba mieć odpowiednie materiały, i kosztuje to dużo czasu, jak i również yy, dużo pieniędzy, ze względu na to, że roboczo godzina w Polsce bardzo, bardzo poszła do góry, a koszty szkutnika czy mechanika yy, zaczyna się od kilkuset złotych do góry za godzinę pracy. Zapach i smród, tak jak wspominałem, będzie naprawdę, kupicie torebeczek zapachowych, kostek zapachowych i nadal to zostanie. Dodatkowo będziecie kładli się spać w takiej kabinie, to nie dość, że będzie ona obwieszona przez kostki zapachowe, To będzie ten smród tego chemicznego zapachu, to jeszcze będziecie wdychali pleśnie, bakterie, to wszystko, co, za, co, co, na, co, co nagromadziło się pomiędzy kadłubem a podsufitką, wykładziną w materacach, przesiąkło to wszystko. Więc odradzam, odradzam zakup łodzi zatopionych. No już, a już największym problemem jest to, że zatopiona łódź y, będzie miała z pewnością zatopioną komorę silnika, jak tutaj widzicie na, na każdych tych, tych zdjęciach. Więc podobnie jak w przypadku samochodu osobowego z zatopionym, zatopionym silnikiem, to sami sobie możecie wyobrazić problemy. O tyle, o ile ten samochód wam zgaśnie, czy tam rozleci się po prostu ten silnik na, na drodze, to zawołacie autopomoc, pojedziecie drugim autem do domu, a tego ściągną. To z łódką tak nie zrobicie, bo łódkę będzie trzeba scholować, zapłacić komuś za to holowanie z zalewu, z jeziora, rzeki, innego akwenu i będzie to bardzo kosztowne dla was. Taka woda, która dostaje się do komory silnika, powoduje jego korozję, działa bardzo źle, jak się domyślacie, na części elektroniczne. Tego nie da się wypłukać, bo większość części elektronicznych jest w jakimś pojemniku, które się nie otwiera, tylko wychodzą kable z niego, więc te wszystkie sterowniki i te wszystkie styki elektryczne, to owszem, one będą suche, bo ta woda odparuje, ale osad po piasku, soli, mule zostanie na tym i będzie wam powodował jakieś, jakieś, jakieś zwarcie. Jak, jak rozpoznać, czy łódź była zatopiona? Stara trzydziestoletnia łódź dojechana na maksa na zewnątrz, czyli kadłub tam po, po, popękany, jakiś po prostu widzicie, że to jest chodzący złom, złom, ale tanio, ale wchodzicie i widzicie, że w kabinie jest brand new podsufitka i wykładzina oraz pełno jest rozwieszonych kuleczek zapachowych lub torebek zapachowych, znaczy, że coś było nie tak, unikajcie. Tak samo zobaczycie jakieś w komorze silnika czy w, czy w bakistach takie jakieś osady mułu, piasku, znaczy, że łódka była topiona. Jak najdalej, jak najdalej z tego, od tego. Łodzie starsze piętnaście niż dwadzieścia lat. Słuchajcie, no tutaj jest największy problem z promieniowaniem U V, które cały czas działa na nasze łódki, bo o ile te łodzie w zimie jeszcze stoją gdzieś tam pod hangarem, czy gdzieś tam w garażach, to y, oczywiście też w minusowych temperaturach, ale gdzieś tam są chronione, no to w gorących miesiącach one są cały czas narażone na słońce. Podobnie zresztą jak samochody i wszystko inne na ziemi, ale tutaj mam materiał, z jakiego są, są zbudowane jachty, wymaga specjalnych tam środków y, ostrożności y, i jakiejś tam dbałości o ten jacht, więc jak nikt o to nie dbał, no to będzie problem. Z czym to, z czym to się wiąże? Laminat jachtu wykonany jest z fiberglass przeważnie lub tam z innych, z innych komponentów, w zależności od jakiegoś tam od, od, od producenta, ale zawsze to pokryte, gdybyście zobaczyli kadłub łodzi bez żelkotu lub bez, lub bez, lub bez farby, to, to, to jest taki ordynarny plastik po prostu z włóknami, które będziecie w ogóle widzieli, chropowate. Na to się nakłada żelkoty, lakiery i tak dalej, żeby to ładnie wyglądało.
Żelkot i lakier chroni ten kadłub przed promieniami U V. Jeżeli ten żelkot został zniszczony poprzez uderzenie, obtarcie, wychodzenie po prostu pokładu butami, przyha-, przyhaczaliście gdzieś, czy poprzedni właściciel w, ma-, w marinie, to ten żelkot schodzi i promienie U V walą już prosto w fiberglass, czy materiał, czy inny materiał, który jest tworzywem sztucznym i po prostu on po latach skruszeje ten materiał. On będzie po prostu taki kruchy, że jak go pukniecie, to zrobicie w nim, w nim dziurę. A mówimy tutaj o jakichś tam grubościach kadłubów, bo oczywiście kadłub jest dużo grubszy w części dolnej po, po podwodnej i chudszy, cieńszy jest w części nawodnej. Po prostu pęknie, to będziecie gdzieś wchodzili na ostro w, ma, w, ma, w marinie, to skończycie z odbijaczem we, wewnątrz kabiny. Uważajcie na to, zwracajcie uwagę na takie pęcherze pod lakierem czy pod żelkotem, bo tam znaczy się, że była woda, że tam już mamy do czynienia z osmozą kadłuba i to tylko źle wróży na, na przyszłość. Zimowanie łodzi to jest też bardzo ważne zagadnienie, jak ta łódź była w poprzednich latach zimowana, co się dzieje. Podczas zimy temperatura wody obniża się i woda zwiększa swoją objętość, więc jeżeli ta woda pozostała gdzieś po sezonie, jacht nie był wysuszony i woda pozostała gdzieś w kawałkach, w, przepraszam, w otworach, w mikropęknięciach kadłuba, to ona w zimie będzie bardziej jeszcze rozsadzała ten kadłub za każdym razem. A w zimie temperatury są i dodatnie, i ujemne, więc może być tak, że, że ten śnieg stopnieje, zamarznie, stopnieje, zamarznie i ta łódka i te miejsce będzie, ten kadłub będzie kilkakrotnie narażony na rozszerzanie pod, pod względem rozszerzalności wody i to po prostu będzie pękało, wchodziło w głąb, w głąb tego kadłuba i w końcu znajdziecie się w takiej sytuacji, że nie widać mikropęknięcia, nie widać jakiejś dziury, a wodę macie w kabinie, czy wodę macie, czy wodę macie w komorze silnika. Już nie mówię o takiej ekstremalnej sytuacji, to widzicie, że ktoś nie wyciągnął tej łódeczki na zimę i ten kadłub był poddawany naprężeniom pochodzącym od lodu. Nie mówiąc tu już o, o silniku. Jeszcze jest ważna rzecz właśnie, jeżeli poprzedni właściciele nie spuszczali wody z silnika, czy z systemu sanitarnego, czy z systemu wody słodkiej, yy, którą używacie na statku, na jachcie, motorówce, ten silnik mógł ulec pęknięciu, została wykonana jakaś naprawa, to są przeważnie stacjonarne odlewy żeliwne, więc tam było jakieś klejenie żeliwa, jakaś naprawa, naprawa zszywkami, takie, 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 takie zestawy są gotowe do naprawy silników. To tylko problemy w przyszłości, bo to się będzie rozszczelniało od wibracji, od temperatury. Taki obbudowa silnika pracuje w zakresach temperatur Do, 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 dość skrajnych, więc to musi być naprawdę wykonane solidnie, musi być jednolite, a nie te jakieś tam zszywki czy spawy. Dodatkowo uszkodzicie układ chłodzenia, uszkodzicie jakieś rurociągi chłodzące i naprawdę bardzo ważną rzeczą jest, jak ta łódź była zimowana. Kolejnym szplajsem na pewno jest tam elektryka, bo każdy z właścicieli pragnie sobie dołożyć lampkę, telewizorek, radyjko, U K F-kę, lodóweczkę i inne rzeczy, więc te kable bardzo często są pociągnięte bez ładu i składu z akumulatora, ominięciem skrzynki bezpieczników, więc mamy tu podłączenie bezpośrednio odbiornik, akumulator bez żadnych zabezpieczeń. Nikt później nie wie, od czego były te kable, macie problem z elektryką, drenuje wam akumulator, nie wiadomo skąd to jest, otwieracie komorę silnika, kabli tysiące bez, bez żadnych oznaczeń, tak jak na zdjęciu tutaj. Zwróćcie na to uwagę. Wyciągnijcie od poprzedniego właściciela wszelkie informacje, może on ma jakieś schematy, jak to robił, może jakiś mechanik, elektryk, który mu to robił. Nawet niech to będą odręcznie wy-, wymalowane schematy, narysowane. Weźcie to od niego albo razem z nim to odzna-, oznaczcie, bo on będzie wiedział, po co ten kabel był pociągnięty, dokąd. Bo skończy się tak, że kabel wyjdzie z komory silnika, wejdzie między gdzieś w tunel, w, w burcie i nie znajdziecie go później, tego kabla w kabinie. Kolejnym, kolejnym taką przeróbką są silniki stacjonarne na silniki zaburtowe. Tu macie zdjęcie takie poniżej. Musi to być zrobione przez, przez fachowców, bo skończy się tym, że, ta, że ten kit montażowy, który jest dostępny w Stanach, po prostu są źle przymocowane. One się odrywają od pawęży razem z tym silnikiem, idzie na dno pięćdziesiąt tysięcy w silniku, albo dwadzieścia, albo i sto, jeżeli tam jest silnik dwustukonny czy stukonny nowy, to są takie kwoty pieniędzy. Więc musicie na to uważać. Moim zdaniem wygląda to ohydnie, ale jeżeli nie macie części do, do silnika stacjonarnego, został on już dawno wycofany z produkcji, no to nic nie zostaje inne. A łódkę kochacie? To nie zostało nic innego jak przerobienie silnika stacjonarnego na silnik zaburtowy. Kolejnymi przeróbkami to są Webasto i instalacje gazowe. Webasto, jak wiecie, służy do ogrzewania kabiny. Źle zrobione Webasto to są tylko i wyłącznie problemy, a no to ze względu na to, że jeżeli spaliny będą uciekały do kabiny albo do komory spalania, to nie dość, że ciągle będziecie to, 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 to czuli podczas używania Webasto, to jeszcze możecie pozabijać, yy, za, zaczadzić ludzi po prostu, którzy będą spali, a ogrzewanie sobie będzie chodziło na jachcie. Podobnie z instalacją gazową, jeżeli kuchenka nie jest na naboje gazowe albo nie jest elektryczna, ciągnie się z butli gazowej taki wąż, podłącza pod, pod kuchenkę, wąż jest źle osadzony, gaz się ulatnia, taka malutka kabina na dwie, trzy osoby napełnia się momentalnie takim gazem, więc albo kogoś otrujecie, albo po prostu wejdzie ktoś, zapali fajkę lub jakieś urządzenie spowoduje iskrę i jacht wyleci w powietrze, a mając tam na burcie dwieście litrów, sto pięćdziesiąt litrów paliwa, wybuchnie to wszystko razem z wami niestety, więc unikajcie, jeżeli widzicie, że ktoś sobie coś montował, zapytajcie się, czy kto mu serwis montował, czy on sobie sam to robił. Jeżeli sam, to Trzy razy sprawdźcie, zanim, zanim to kupicie. Łodzie z silnikami, z wyposażeniem, które nie jest już produkowane. Słuchajcie, są takie firmy i popularne urządzenia, silniki, oprogramowanie jak O M C Cobra z U S A, które zostało wycofane w dziewięćdziesiątym trzecim roku. Tego już się nie produkuje. Oni mieli bardzo dobre zetki, bardzo dobre silniki. Zostało to przejęte przez Volvo Penta. Volvo Penta w dziewięćdziesiątym trzecim roku wprowadziła tam jakieś swoje nowe rozwiązania. Części są głównie dostępne w, w Stanach przez, przez Allegro, yy, przez eBaya. Yy, Problemem jest tutaj to, że była mnogość tych silników, udoskonaleń, modyfikacji. Jak zamawiacie, to musicie znać numer tego silnika, bo inaczej dostaniecie złą część. Opowiem to w dalszej części filmu, moje przypadki. W Polsce oprócz tam filtrów, pasków i takich podstawowych elementów nie dostaniecie do, do, do tego części, więc wszystko musi iść ze Stanów, gdzie czas dostawy jest trzy cztery tygodnie. Przyjdzie ta część, na dziewięćdziesiąt procent źle zamówiliście, zakładamy, bo pomyliliście cyferki, bo, bo zrobiliście numer silnika z tabliczki, a tabliczka była w ciągu dwudziestu trzydziestu lat przybita z innego silnika, ktoś tam coś zmodyfikował, kolektor wydechowy nie jest oryginalny, będzie uszczelka, która nie będzie pasowała, i tak dalej, i tak dalej I macie po prostu z dwutygodniowej naprawy zrobi się dwumiesięczna naprawa. Pół biedy, jak to jest jeszcze przed sezonem, ale jak to jest w czasie sezonu, no to możecie sobie wyobrazić. Podobna sytuacja jest z silnikami Forda, które były montowane w, w, na przykład, na przykład w łodziach Four Winds. Tam są normalnie montowane silniki Forda, o, Forda F sto pięćdziesiąt, które zostały przejęte przez Volvo Penta, zmodernizowane do, do warunków morskich, rzecz, wodnych i po prostu części zamienne od Forda F sto pięćdziesiąt pasują. Oczywiście są tam inne rozwiązania układu chłodzenia, kolektorów wydechowych i tak dalej, ale do samego silnika, korbowody, tłoki, głowice i tak dalej, zawory, to wszystko pasuje od silnika samochodowego, ale to jest niedostępne w Polsce. To wszystko musicie ciągnąć ze Stanów, bo to ma po trzydzieści lat i tego już nikt w Polsce nie ma i problem, problem będzie taki, że będziecie musieli płacić za to cło, czekać na to i jeszcze jak nie daj Boże zamówicie po jednej sztuce i podczas montażu wam się to połamie, urwie, zgniecie, to trzeba będzie drugą sztukę domawiać. Silniki, silniki, yy, silniki Force i silniki Envidure. Silniki Force zostały wycofane, yy, tutaj macie go na zdjęciu. Silniki Force zostały wycofane z produkcji lata temu, nie ma do nich części. Uważajcie, nie kupicie tego w Polsce, coraz trudniej to kupić w Stanach, więc będziecie rzeźbę tutaj robili w kraju. Podat-, do, tutaj dodatkowo taki jest fajny silnik Evindure, który po prostu był produkowany przez wiele lat w Polsce, produkowany był przez wiele lat i montowany na łodziach, nawet z dwudziestego roku, dwa tysiące dwudziestego roku. Firma upadła z powodu kowida, przejęła ją Bombardier firma i wstrzymała produkcję tych silników. Więc już ich nie kupicie. I to będzie problem z częściami. Czuję to, że będzie problem z częściami zamiennymi do nich, już do tych starszych na pewno, a tutaj przez parę może jeszcze lat będą produkowane nowe części, dostarczane, a później to wszystko klęknie. Trudny dostęp generalnie do tych właśnie silników, które, które, które omówiłem wcześniej. Większość musi być ściągana z U S A albo z U K. Tam są takie duże, duże rynki zbytu tych łodzi, więc, więc, więc tam będzie, więc tam to możecie kupić. Szukajcie silników waszych, szukajcie silników i napędów i oprzyrządzeń, oprzyrządowania silników, gdzie macie serwisy w waszej okolicy. O ile ludzie tam z Mazur, z, z Warszawy, czy Nieporęty, Zegrze, Trójmiasto i Zalew Szczeciński, Szczecin mają łatwość w dostępach do tych, w dostępie do mechaników, szkutników, to my tu ludzie z południa musimy być naprawdę mili i musimy prosić tych ludzi, żeby nam pomogli. O ile z silnikiem stacjonarnym jest, sorry, z silnikiem zaburtowym nie ma problemu, bo ściągasz go, podpływasz pod kejek, kumpel stoi z wózkiem widłowym, podczepiacie slingi, wyciągacie sobie silnik na pakiet, kurier zabiera albo sami zawozicie busem czy pick-upem, to o tyle silnik stacjonarny, niestety mechanik musi do was przyjechać, skasuje was jak za zboże za ten przyjazd, przyjdzie, powie, że silnik nie działa, trzeba rozebrać i pojedzie do domu, bo nie będzie miał na pewno części ze sobą. I takie w kółko Macieju powie wam, żebyście przywieźli łódkę do niego, więc musicie wołać dźwig, o ile nie macie slipu. Jeśli nie macie slipu, wyciągacie ten dźwig na, na łódkę, jedzie ta łódka, logistycznie koszty tysiące złotych, nie macie łódki, chłopak wam tam robi, zamawia części dopiero i to wszystko, wszystko trwa. Części, które są dostępne do tych starych silników na, na łodziach amerykańskich, to też uważajcie, to są łodzie typu Sea Ray, Four Winds. Naprawdę to, to są łódki bardzo stare, jeżeli kupujecie te stare, te stare wersje. I, i tutaj jest mnóstwo części w Stanach takich aftermarket, które nie, do, dokładność produkcji tych części też pozostawia wiele do życzenia i okaże się, że mają inne rozstawy śrub montażowych, inne szerokości, inne grubości i to trzeba w Polsce poszlifowywać, przerabiać, cuda robić, żeby to w ogóle zamontować. Zamawiając te części, pamiętajcie, zwracajcie uwagę zawsze na, na numer seryjny silnika, wysyłajcie do tego sprzedawcy tej części zdjęcia, opisy, filmiki, żeby mu to pomogło zidentyfikować części.
Skąd się biorą w Polsce tanie łodzie? Więc słuchajcie, olbrzymim marketem łodzi używanych jest U S A. Tam jest około dwunastu milionów łodzi było zarejestrowanych w dwudziestym pierwszym roku w U S A, więc to jest olbrzymi market. Tam nie ma problemów z mechanikami, szkutnikami i tak dalej. To jest, to jest, to jest jak, jak, jak rynek samochodowy u nich, dla nas. Skąd tam, skąd tam się biorą łodzie? Te łodzie po prostu, jak u nas stare łodzie, tanie łodzie, znajdują się na, na złomowiskach, szrotach, tak jak u nas są złomowiska i szroty samochodów, to tam jest dokładnie zło, złomowiska i szroty łodzi, więc tego jest tam dziesiątki tysięcy. Tu macie jeden przykład, jedno zdjęcie takiego, takiego złomowiska, ale tego jest po prostu mnóstwo w Stanach Zjednoczonych. I tu słuchajcie, weź, weźmy, weźmy pod uwagę takie hu, liczbę huraganów w Stanach, które, które powodują, że te, że te złomowiska zapełniają się po prostu tymi, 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 tymi łodziami. Do, doda, dodatkowe, dodatkową taką y, importem do Polski to jest Kanada, Francja, Hiszpania, Chorwacja, Skandynawia. Tamte rynki, Francja, Hiszpania, Chorwacja z dostępem do Morza Śródziemnego, to są naprawdę rynki, gdzie sezon trwa od tam siedmiu do dziewięciu miesięcy w roku, więc tam jest mnóstwo tych łodzi. Pewnie każdy z was był przynajmniej w Chorwacji, to, to, to się domyśla, ile, ile to widział, ile tam jest łodzi. Skandynawia, dostęp do Bałtyku, do Morza Północnego, więc tam jest też bardzo wikingowie, bardzo rozwinięty rynek, rynek, rynek łodzi. To wszystko ściągamy do nas. Teraz taka uwaga, jeżeli będziecie, będziecie, wejdźcie sobie na różne portale, które sprzedają łodzie w Chorwacji, w Hiszpanii, w Skandynawii, we Francji, jest tego mnóstwo. Skandynawia stoi na takim portalu finn kropka no, to jest akurat w Norwegii. Zobaczcie sobie tam cenę łodzi i zobaczycie, i zobaczycie, ile kosztuje łódka u nich i porównajcie sobie nagle super ofertę u nas na O L X-ie z łodzią. Taki, taki sam rocznik, takie same wyposażenie, ale coś, coś, coś dużo, dużo taniej. Wtedy zobaczycie, wtedy, wtedy zobaczycie, bazując na tym filmie, dlaczego, dlaczego tak jest. Słuchajcie, sam transport łodzi z Hiszpanii do Polski to jest około siedem tysięcy złotych. Do tego, do tego jakaś naprawa silnika, naprawa tych rzeczy, o których no, no mówiłem, czyli jakieś tam poszycia materaców na pewno są do, na pewno są do wymiany, bo to, bo to, bo to przeważnie tak jest. Więc to spokojnie dwadzieścia tysięcy złotych włożycie. Łodzie po czarterach. Tutaj szybciutko na przykładzie. Firma czartująca ma dziesięć łodzi, wszystko idzie na wynajem po dwóch sezonach. Dwie łodzie są dobite na maksa, bo były na wieczorach kawalerskich i na wieczorach panieńskich używane.
Co, co firma czarterowa robi? Nie mówię wszystkie, co firma, co firma czarterowa robi, czarterująca robi. Firma czarterująca wystawia te dwie łodzie na sprzedaż, wymontowuje w nich, co jest jeszcze super i dobre. Z pozostałych tych ośmiu, które mają te wszystkie złomy, które tam są złe i niedobre, wmontowuje w miejsce tych dobrych wymontowanych i wam to sprzedaje. Kupując firmy czarterującej dostajecie najgorsze, najgorsze łodzie, dlatego że firma czarterująca jak ma dziesięć łodzi, to nie sprzeda dwóch najlepszych z nich, tylko sprzeda dwie najgorsze z nich. No jest to logiczne. Kiedy można fajnie trafić na łódź czarteru? A więc można wtedy trafić fajnie na łódź czarteru, jak firma się przeliczyła. Wzięli dziesięć jednostek do, do czarteru, sezon jeden nie wyszedł, sezon drugi nie wyszedł, pięć łódek muszą sprzedać, bo kwoty leasingu są wysokie, więc wystawiają to na sprzedaż. Wy przyjeżdżacie, kupujecie, prosicie sobie o taką książkę logbook wypłynięć, dziennik wypłynięć z mariny, czy tam dziennik wypożyczeń. Widzicie, która łódka z nich miała najmniej wypożyczeń. Możecie sprawdzić to po motogodzinach silnika, aczkolwiek można wziąć łódkę na cztery dni, pojechać w krzaczory, stanąć i tam zrobić dwa wieczory kawalerskie. Będziecie mieli cztery motogodziny, a odbędą się tam trzy wieczory kawalerskie. Więc, yy, więc widzicie, która łódka była najmniej dni wypożyczana, tą łódkę od nich kupujecie i macie super łódź. Łódź od prywatnych właścicieli, creme de la creme, tylko takie łódki kupujcie. Życzę, życzyłbym wam, żebyście tylko takie łódki mogli kupować. Facet będzie wszystko wiedział, czy właścicielka, czy właściciel będzie wszystko wiedziała o tej łodzi, wszystkie splice'y, prze, przeróbki, on wam wszystko wytłumaczy, dlaczego tak było zrobione, po co ten kabelek jest. Nie będzie takiej sytuacji, że będziecie szli po kabelku przez cztery metry łodzi, a na końcu znajdziecie, że on do niczego nie jest podłączony. Więc tutaj jak macie od prywatnego właściciela, który, nie wiem, jest drugim albo trzecim, to zakładam, że będzie bardzo dużo wiedział. Słuchajcie, łódź na, cło na łódź z U S A to jest pięćdziesiąt procent wartości łodzi, tak to jest sprawdzone, więc jak widzicie jeszcze raz łódkę taką w Polsce, taki sam model, taki sam rocznik, w takiej cenie i w U S A dobrą łódź, która nie jest jako powypadkowa czy, czy, czy zatopiona, na sprzedaż wystawiona, to już niech wam się zapali żółta kontrolka, że coś tu jest nie halo, że skoro facet musiał dodać pięćdziesiąt procent wartości łodzi, zapłacić za transport, za wyszykowanie tej łodzi, to jak ona może być tańsza niż taka sama w Stanach? No jest to niemożliwe. Słuchajcie, przedostatni slajd, takie podsumowanie, jak uniknąć tej wtopy kupując taką łódkę, żebyście nie płacili, bo to wszystko później idzie w tysiące, niestety. Takie części zamienne i fachowcy, którzy to, to naprawiają. Nie znasz się na łodziach, wynajmij sobie specjalistę, który oceni ten stan łodzi przed zakupem. Koszt ekspertyzy, strzelam, tysiąc złotych z dojazdem, to w porównaniu z tym kosztem, ile ta łódka ci będzie kosztowała, albo jej naprawa, mówimy tu o łodziach, strzelam, taka łódź logiczna, to jest od pięćdziesięciu tysięcy w górę, no, no, to, no to naprawdę koszt tej ekspertyzy wydany przez tego, przez tego chłopaka czy przez tą dziewczynę to jest po prostu peanuts. Szukajcie wśród znajomych lokalnych marinach, gdzie będziecie mieć okazję porozmawiać o łódce z sąsiadami. Przykład, przychodzicie do mariny, jest sprzedający, kawka, pływanko, piętnaście minut, super łódka, no ale coś tam, coś tam wam nie pasuje. Prosicie, poproście go o czas do namysłu, idziecie do mariny, bierzecie sobie obiadek, piwko z, z barmanem, pogawędka, czy coś wie o tej łódce, idźcie do bosmana, postawcie flachę, zapytajcie się go, czy coś wie o tej, o tej, o tej łódce. Yy, a nuż widelec jest w konflikcie z właścicielem i powie wam prawdę. Yy, więc tutaj idźcie na, na jakieś pomosty z boku, czy tam, do, czy tam na, na łódź z boku tej, która jest w waszym zainteresowaniu. Popytajcie się ludzi. To nie wstyd, to jest bardzo cenna informacja. Nie zrobicie tego, polecicie po portfel, z portfela wam mnóstwo kasy wyleci. Słuchajcie, kupujcie też również łódź, która stoi na wodzie, którą można popływać. Nie kupujcie żadnej, żadnej, łódź, żadnej łodzi, która stoi na paletach, oponach yy, i wózkach i sprzedający mówi, że nie miał dźwigu, żeby ją spuścić, że slip był zamknięty, że yy, przed chwilą przyjechał z innego akwenu, więc jej jeszcze nie zwodował. U, uważajcie na to, to już się powinna znowu zapalić wam żółta kontrolka, że coś tu jest nie halo. Łódka, która odpala na lądzie, silnik wchodzi na obroty, przekładnia, rewers chodzi, przód, tył, kurde, wszystko się kręci. Taką łódkę spuścicie do wody, silnik dostanie obciążenia od oporu wody i, i od łodzi, zacznie wam się gotować, nie będzie łódka wchodziła w ślizg. Diagnoza, część, naprawa. Po co wam to? Kupcie łódkę, którą możecie popływać. Jeżeli już zakochacie się w łódce, która stoi na oponach lub na paletach, lub nie jest spuszczona do wody, po prostu poproście właściciela, żeby wydał, żeby dał wam gwarancję, zapiszcie to w umowie na jeden miesiąc lub dziesięć motogodzin. Czemu jest lub? Dlatego, że jak kupicie taką łódkę w sezonie zimowym, to wy i tak jej nie spuścicie do wody w grudniu, w styczniu, więc ten miesiąc wam po, po prostu przepadnie. Tak to wpiszecie sobie dziesięć motogodzin do umowy kupna-sprzedaży, zrobicie zdjęcie licznika, w kwietniu, w marcu łódkę zwodujecie, odpalicie motor, popływacie przez dziesięć godzin. Motogodziny nie, nie liczy się jak godziny, ale zakładamy, po, popływacie sobie chwileczkę łodzią, albo oddajecie, albo pływacie dalej. Słuchajcie, zbierzcie też wszystkie, wszystkie papiery, które, które dotyczą tej łodzi, żeby nie było dzwonka, że kupiliście łódź za sto pięćdziesiąt tysięcy i nie możecie jej w ogóle zarejestrować. Więc wejdźcie sobie na stronę Polskiego Związku Żeglarskiego czy innego organu, który rejestruje łodzie i tam jest wykaz wszystkich papierów. Wydrukujcie to sobie, odhaczcie sobie u tego człowieka, które papiery on wam daje, które papiery wam bra- brakuje. Bardzo dużo papierów nie jest wymaganych, bo wymagane są oświadczenia, kupując oświadczenia właściciela.
Czyli na, nawet są takie rzeczy, że tam oświadcza, że łódź ma taki i taki wymiar. Naprawdę jest to fajnie opisane na ich stronach. Zapraszam, spójrzcie sobie na to, przeczytajcie, będziecie wiedzieli. Jeżeli łódka spoza, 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 spoza Europy, koniecznie musi być zapłacone cło, inaczej nie zarejestrujecie. Na koniec, jak już widzicie tą trzydziestoletnią łódkę, no i niby jest brzydka, ale, ale będziecie pływali nim od mostu do mostu, nią, będziecie pływali nią od mostu do mostu i jest, i jest tania, to zastanówcie się, jeżeli mielibyście dwudziesto-trzydziestoletni samochód do, zakup, do zakupienia, który naprawi wam każdy mechanik, który naprawi wam każdy lakiernik i pewnie taki samochód nie jest na trasy dwieście kilometrów plus, tylko do pracy i z powrotem po mieście, że w razie jak się zepsuje, to go zostawiacie na poboczu i niego myszy zjedzą albo niego zabiorą na złom. Ale z łódką niestety tak nie będzie, bo jak kupicie trzydziestoletnią łódkę, która wam klęknie na środku Zalewu Szczecińskiego, albo nie daj Boże wam zatonie, to od razu będzie oil spill, bo, się, bo wyleje wam się paliwo z baku, wypłynie wam paliwo z baku sto pięćdziesiąt dwieście litrów, olej z silnika, będzie afera, będzie policja, prokurator i tak dalej, i tak dalej. Więc o ile trzydziestoletni samochód nie żal kupić, jak stanie, jak stanie, no to stanie, ale z łódką jest już wtedy problem, bo może przysporzyć nam bardzo, bardzo dużo problemów. I pamiętajcie też, że do trzydziestoletnich łódek, tak jak wspominałem, jest mało części, mechaników dobrych trzeba szukać, szkutników tak samo. Słuchajcie, to jest mój to jest ostatni slajd, to jest mój w ogóle pierwszy filmik na YouTubie. Postanowiłem go nagrać, bo zawsze takie mam opowieści w marinie, czy gdzieś tam jeszcze jestem po znajomych, to pytałem się, jaką łódkę kupić, na co uważać, więc nagram ten, nagrałem ten filmik, wrzucę linka, gdy ktoś się będzie pytał i już nie będę musiał ja się produkować. Dziękuję wam bardzo. Dajcie jakieś lajki chyba, komentarze pod tym filmikiem. Potrzebujecie pomocy, napiszcie do mnie maila, na pewno wam odpowiem. Dzięki serdeczne.